Jestem w głównym kościele Ojców Franciszkanów w Krakowie, koło Plant, koło Kurii, gdzie oczywiście od dawna tu jest grób Anieli Salawy, ale teraz przede wszystkim jest kwestia po prostu szopki z Greccio. Po prostu 800 lat jest od Greccio właśnie tutaj czczone. Tu są poszczególne najważniejsze daty z życia świętego Franciszka. Tu jest oczywiście aniołek do zbierania datków. Tu mamy bardzo piękną szopkę, która na pewno była nie tak dawno na jakiejś wystawie konkursu szopek. Tylko nie pisze, w którym roku. No to chyba na dole jest stańczyk. No mamy tutaj sześcioramienne gwiazdy z dwóch stron, po prostu choinki. A tu jest najważniejsze, że od 8 grudnia tego roku 23 do 2 lutego 24 można uzyskać odpust zupełny pod zwykłymi warunkami, nawiedzając kościół obsługiwany przez franciszkanów, więc widocznie nie tylko tych, i modląc się przed ustawionym tam żłóbkiem. Również osoby, które nie są w stanie fizycznie nawiedzić tego kościoła franciszkańskiego, mogą odzyskać odpust, ofiarując swoje cierpienia, składając duchową ofiarę. Odpust został wyproszony u papieża Franciszka przez franciszkanów w związku z 800-leciem żłóbka w Greccio. Proszę Państwa, więc to jest wielka okazja. Wszystkich tu zapraszam do krakowskiego i nie tylko krakowskiego kościoła franciszkańskiego, żeby się pomodlić przy żłóbku i uzyskać odpust zupełny. Amen.